To jest Anycubic Photon Mono M pięć S. W tym filmie przedstawię pięć powodów, dla których jest to jedna z najbardziej zaawansowanych drukarek żywicznych dostępnych obecnie na rynku. Zaczynajmy. Mówiąc to wszystko, muszę przyznać, że podobnie jak moi koledzy Joel Telling i wujek Jesse, byłem naprawdę pod wrażeniem tej drukarki i pod wieloma względami było to dla mnie pozytywne doświadczenie z drukiem trzy D z żywicy jako całości. Wielu z Was, choć nie aż tak wielu, bo film ogólnie rzecz biorąc nie odniósł sukcesu, może pamiętać, że niedawno po raz pierwszy spróbowałem druku trzy D z żywicy. I chociaż na początku nagrania byłem pełen entuzjazmu i optymizmu, to zanim film trafił do montażu, miałem już za sobą sporo rozlanych żywic i strasznych historii. Jak możecie się domyślić, byłem trochę ostrożny, gdy ten duży model drukarki trzy D na żywicę pojawił się u mnie na progu. Zwłaszcza że w przeciwieństwie do modelu, który testowałem w poprzednim filmie, ten nie jest reklamowany jako urządzenie dla początkujących, lecz stanowi nową flagową propozycję firmy Anycubic, kosztującą całkiem przyzwoite czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Choć różnica może nie wydawać się duża dla fanów druku Fused Deposition Modeling, biorąc pod uwagę, że wiele modeli Anycubic sprzedaje się za sto osiemdziesiąt dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, ten model jest dość drogi w tej kategorii cenowej. Ale oto kilka powodów, dla których ta cena może być uzasadniona. Niezależnie od Twojego zainteresowania drukiem trzy D z żywicy, prawdopodobnie widziałeś już reklamy drukarek trzy D na żywicę o rozdzielczości osiem K. Z tego co rozumiem, część z tego jest trochę myląca, ponieważ tak naprawdę liczy się gęstość pikseli na ekranie. To znaczy rozdzielczość podzielona przez powierzchnię. Ale w tym przypadku otrzymujesz nie tylko całkiem duży dziesięciopunktowo jednocalowy wyświetlacz, ale także pierwszy w branży wyświetlacz o rozdzielczości jedenaście tysięcy pięćset dwadzieścia na pięć tysięcy sto dwadzieścia pikseli. To oznacza, że pomimo stosunkowo dużych rozmiarów w porównaniu do innych drukarek trzy D na żywicę, nie tracisz na rozdzielczości. I jak dotąd z moich testów wynika, że to zdecydowanie prawda. Jedną z cech, której się nie spodziewałem w tej drukarce, były niesamowicie szybkie prędkości. Pamiętajcie, że nie znam się za bardzo na tym, co jest dostępne na rynku drukarek żywicznych, poza tymi, które wysłał mi Anycubic, ale byłem zaskoczony, gdy nawet wujek Jesse, którego uważam za prawdziwego eksperta od druku trzy D z żywicy, nazwał tę drukarkę najszybszą, jakiej kiedykolwiek używał. I powiem wam, ona naprawdę jest szybka. Osiągają to na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, używają specjalnej, szybkiej folii oddzielającej, która pozwala znacznie szybciej odrywać nowe warstwy. Na przykład w jedną sekundę.
Po drugie, używają specjalnej, szybkiej żywicy, która ma lepkość bliższą wodzie niż zwykła, gęsta żywica. Na marginesie, ma też o wiele mniej okropny, toksyczny zapach niż ta, której używałem wcześniej, więc to bardzo doceniam. Po trzecie, mają domyślne profile ustawione na zero przecinek jeden milimetra, co, chociaż może wydawać się małe dla nas, którzy korzystamy z Fused Deposition Modeling, to w druku trzy D z żywicy jest naprawdę dużo. Przyznam, że ledwo to widać na większości modeli, bo szczegóły są i tak bardzo wyraźne. A to w praktyce oznacza, że możesz drukować oszałamiające sto pięć milimetrów na godzinę. Popatrz na te modele i czas druku. Zaraz pokażę je na ekranie. A kiedy już podziwiasz te modele, zobacz ten niesamowity model, który zrobił mój przyjaciel z Printed Obsession, to ja. Jeśli chcecie zobaczyć inne potwory, które stworzył, koniecznie zajrzyjcie na jego Patreona. Link znajdziecie w opisie. Oto kolejny fajny model, o którym pewnie bym nie wiedział, że to taka wielka sprawa, gdyby nie to, że słyszałem o nim od wujka Jesse'ego, biorąc pod uwagę moje ograniczone doświadczenie z żywicą. W świecie druku Fused Deposition Modeling jesteśmy przyzwyczajeni do takich rzeczy jak automatyczne poziomowanie stołu, ale okazuje się, że w przypadku drukarek żywicznych dla konsumentów to naprawdę wyjątkowa funkcja. Jeśli pamiętacie moją ostatnią przygodę z drukiem z żywicy, miałem sporo nieudanych wydruków, w tym kilka pierwszych, właśnie przez nieprawidłowe wypoziomowanie stołu. To, że drukarka robi to za każdym razem od razu po wyjęciu z pudełka, jest świetne. I tak, to naprawdę działa. Kiedy po raz pierwszy napisałem ten scenariusz, mogłem powiedzieć, że jeszcze ani razu nie miałem nieudanego wydruku na tej drukarce, ale oczywiście wiedziałem i nawet napisałem to w scenariuszu, że jeśli to napiszę, to wydruk się nie uda. I tak, dziś miałem swoją pierwszą nieudaną próbę druku. Uczę się, naprawdę uczę się przewidywać te niepowodzenia i przestaję pisać w scenariuszu, że nie miałem żadnych niepowodzeń. Więc kiedy uruchamiasz to urządzenie, wykonuje ono różnego rodzaju automatyczne testy i to jest naprawdę fajne. Ale mam dla Was jeszcze jedną zagwozdkę. Anycubic twierdzi, że ta drukarka potrafi wykryć, czy w kuwecie jest wystarczająco dużo żywicy, aby dokończyć wydruk. Zgadza się, w środku prawdopodobnie znajduje się waga lub czujnik obciążenia. Ale posłuchaj tego, potrafi też wykryć, czy podczas drukowania wystąpiły błędy wydruku. Chyba robi to, wykrywając, czy waga w kadzi nagle wzrasta podczas drukowania, albo czy nie zmniejsza się w przewidywanym tempie, gdy żywica jest utwardzana i wyciągana z kadzi. Muszę przyznać, że podczas jedynej awarii druku, jaką miałem, urządzenie nie wykryło błędu lub zrobiło to dopiero, gdy sam przerwałem drukowanie.
Nie sprawdziłem dokładnie, czy funkcja działa, albo byłem zbyt niecierpliwy i przerwałem drukowanie. Ostatecznie nie wiem, jak działa to wykrywanie awarii druku, ale muszę przyznać, że jeśli rzeczywiście działa, to jest to bardzo przydatna funkcja, zwłaszcza że w przeciwieństwie do wielu dzisiejszych drukarek Fused Deposition Modeling drukarki trzy D na żywicę zazwyczaj nie mają wbudowanej kamery, która obserwuje wydruk, żeby można było sprawdzić postęp i zatrzymać druk, jeśli coś wygląda podejrzanie. I to w zasadzie prowadzi mnie do kolejnego punktu. Jedną z rzeczy, których brakowało mi w modelu dla początkujących, który testowałem w moim ostatnim filmie o drukowaniu z żywicy, była możliwość przesyłania plików bezpośrednio do drukarki, czy to przez Wi-Fi i sieć Local Area Network, czy za pomocą usługi w chmurze. Wiem, wiem, że nie przepadacie za usługami w chmurze, ale dla mnie przenoszenie wszystkich plików na pendrive'a i potem wchodzenie z nim do pokoju było naprawdę uciążliwe, bo nieuchronnie dostawała się na niego żywica, a wtedy nie chciałem go dotykać bez rękawiczek. Ale z drugiej strony nie chciałem też, żeby rękawiczki pokryte żywicą zbliżały się do mojego MacBooka. Więc no, co wtedy robisz? Założyć jedną rękawiczkę? Nie wiem. Na szczęście ta drukarka ma łączność Wi-Fi i działa przez własną chmurę Anycubic, która chociaż z jakiegoś powodu jest naprawdę, naprawdę wolna, jest dostępna przez aplikację na smartfona lub program do cięcia na komputerze. Model jest w fazie przedpremierowej i nie jest w pełni zintegrowany z chmurą, ale udało mi się go załadować i uruchomić na telefonie, co było bardzo wygodne. Co prowadzi mnie do... Szczerze mówiąc, kiedy zacząłem używać programu Anycubic Slicer zamiast płatnych opcji takich jak Chitubox czy Lychee, które wszyscy polecają, trochę się wstydziłem. Ale posłuchajcie mnie, ten slicer jest naprawdę, naprawdę dobry i bardzo użyteczny i nie tylko ja tak uważam. Anycubic włożył sporo pracy w to, żeby był zaawansowany dla zaawansowanych użytkowników, a jednocześnie prosty dla takich laików jak ja. Ponadto dodano tryb inteligentny, który wprowadza zaawansowane poprawki w celu ulepszenia wydruków. E, dodatkowo mają tam wszystkie profile dla swoich drukarek i żywic, co jest bardzo wygodne. Trochę jak używanie Prusa Slicer do drukarki Prusa drukującej na Prusa Minie. A propos, mówiąc o Prusa Slicer, mam na myśli konkretnie ich slicer do żywic, a nie do Fused Deposition Modeling i nie będę komentował całej kontrowersji, która obecnie toczy się między nimi a Prusą. Mam nadzieję, że sytuacja się poprawi. Nie poruszę tego w filmie, ale chciałem to zaznaczyć. Mówię i chwalę ich slicer do żywic. Tak więc naprawdę podoba mi się ich Resin Slicer i zamierzam go dalej używać do cholery.
Więc co mogę powiedzieć? Naprawdę lubię tę drukarkę. Nie dostaję za to pieniędzy. Naprawdę, szczerze bardzo lubię jej używać. Natomiast po opublikowaniu mojego ostatniego filmu miałem kilka poważnych, powiedzmy, wpadek, które sprawiły, że zacząłem się zastanawiać, czy naprawdę chcę dalej uczyć się i zagłębiać w temat druku trzy D z żywicy. Ta drukarka sprawiła, że znowu mam ochotę wrócić do tego tematu i kontynuować swoją przygodę. Po prostu działa, z wyjątkiem jednej nieudanej próby druku, która, jestem prawie pewien, wynikała z tego, że nieprawidłowo podparłem model, więc to raczej błąd użytkownika. I chociaż nie eliminuje ona uciążliwych aspektów procesu druku z żywicy, takich jak radzenie sobie z nieutwardzoną żywicą, to sprawia, że cała reszta, jak cięcie plików, drukowanie w wysokiej jakości, wysyłanie rzeczy do drukarki i wykrywanie błędów, jest tak prosta, jak to tylko możliwe. Szczerze mówiąc, ta drukarka jest trochę jak Bambu Lab X jeden Carbon, bo sprawia, że zastanawiam się, czy nadal warto polecać początkującym drukarki niższej jakości, z mniejszą inteligencją i mniejszą liczbą funkcji. Czy początkujący naprawdę muszą przechodzić przez ten edukacyjny rytuał naprawiania drukarki, żeby nauczyć się, jak ona działa? Czy może jesteśmy już u progu nowej ery drukarek, które po prostu działają? Może powinniśmy po prostu polecać początkującym w tym hobby, żeby od razu sięgali po te inteligentniejsze, bardziej zaawansowane maszyny, jeśli ich budżet na to pozwala, bo nie będą musieli ich naprawiać. Dziękuję moim patronom z Patreona za wasze nieustające wsparcie i dziękuję wszystkim za oglądanie, lajkowanie i komentowanie. Idę wydrukować jeszcze kilka fajnych modeli z żywicy, ale zobaczymy się wszyscy przy następnej warstwie.